Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks VHS na DVD, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego 14, Kutno.
Aquapark Kutno, wodne atrakcje w zasięgu ręki, basen rekreacyjny, rozgrzewkowy, sportowy oraz brodzik dla dzieci. Rury, zjeżdżalnie, masaże wodne, sauny i solaria. Squash, kręgle fitness. Aquapark Kutno. Do zobaczenia. www.aquaparkkutno.com.
Tradycyjne materiały czy Termano?
Mamy zwycięzcę.
Termano. Super docieplenie polskiego domu.
Dzień dobry Państwu, Kamila Samojło. Dzisiaj mamy środę, 22 lutego, a imieniny obchodzą Jakub, Małgorzata i Wiktor. Zaczynamy wiadomości dnia. Wczoraj w sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego w Kutnie odbyła się czwarta powiatowa konferencja profilaktyczna pod hasłem Depresja, agresja i cyberprzemoc – problem obok nas. Organizatorami konferencji była Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna, Poradnia Psychologiczno-Pedagogiczna oraz Starostwo Powiatowe. Konferencja skierowana była do pedagogów szkolnych, osób zajmujących się tematyką zdrowia dzieci i młodzieży oraz profilaktyką prozdrowotną z terenu miasta Kutno i powiatu kutnowskiego. Akcja Zima w pełni, a służby zaangażowane w pomoc bezdomnym dokonały kolejnego podsumowania swoich dotychczasowych działań. Podmioty zaangażowane w akcję interweniowały od 28 października aż 546 razy. Najwięcej działań podejmowała Straż Miejska, która udzieliła pomocy 327 razy. Policja ma na swoim koncie 119 interwencji, natomiast SOR 110. Rok 2017 upłynie pod znakiem obchodów jubileuszu 150-lecia powiatu kutnowskiego. Z tej okazji odbędzie się wiele imprez i wydarzeń. Jednym z nich jest wyprawka dla maluchów urodzonych w Kutnowskim Szpitalu Samorządowym.
Nowonarodzeni mieszkańcy powiatu kutnowskiego otrzymają wyprawkę sfinansowaną przez Starostwo Powiatowe w Kutnie. Pierwsze rozdawanie wyprawek dla dzieci urodzonych w kutnowskim szpitalu miało miejsce podczas inauguracji obchodów 150-lecia powiatu kutnowskiego. Kolejne wyprawki zostaną rozdane w czwartek 23 lutego.
Jest to 150 wyprawek, przygotowane 150 wyprawek. Na tę chwilę mamy spisanych około 50 dzieci, więc tak orientacyjnie około marca, może kwietnia akcja gdyby powiatowych wyprawek zakończy się.
W tłusty czwartek rozdanych zostanie blisko 40 wyprawek.
W skład wyprawki wchodzi m.in. kocyk z wizerunkiem lwa, który kojarzy się z wizerunkiem, z herbem powiatu kutnowskiego. Jest to grzechotka również z wizerunkiem lwa, specjalnie stworzony na ten cel śliniaczek, numerowany śliniaczek, czyli każdy mieszkaniec zostanie ponumerowany. Jest to pierwszy, drugi, trzeci mały mieszkaniec powiatu. Są to gadżety, które otrzymaliśmy od Narodowego Funduszu Zdrowia, między innymi również książeczka zdrowia dla małego dziecka.
Prócz upominków w wyprawce znajduje się również list gratulacyjny od starosty kutnowskiego.
Ponad 8 milionów złotych tyle Robotnicza Spółdzielnia Mieszkaniowa Pionier w Kutnie przeznaczy w tym roku na remonty, ponad 5 milionów złotych na prace inwestycyjne.
W ramach robót remontowych jest również wymiana wodomierzy i renowacja 8 budynków mieszkalnych. Znaczy, co się kryje pod tytułem renowacja? Czyli tak jak wszyscy widzimy, na tych elewacjach pojawiają się różne, że tak powiem, kolorystyki, różne wykwity i my przyjęliśmy taki program, że będziemy przeprowadzać renowację tychże elewacji budynków zmodernizowanych, w których była termomodernizacja przeprowadzona wcześniej.
Renowacji doczekają się bloki przy ulicy Batorego 5, Jana Pawła II 5, Troczewskiego 5, Grunwaldzka 12C, Barlickiego 28, Sowińskiego 17, a także Wybickiego 6 i 8.
Kryterium jest takie samo jak było poprzednio, czyli wiek budynku, w którym ten budynek był modernizowany.
Krokusowa, Wrzosowa i Sokola to nazwy nowych ulic w naszym mieście. Oprócz tego zostanie przedłużona ulica Stanisława Gruszczyńskiego. Wszystko zostanie zaakceptowane na najbliższej sesji Rady Miasta. W przyszłym tygodniu radni miejscy zdecydują o nadaniu nazw nowym ulicom w Kutnie. Ulica w obrębie Grunwaldu Stanisława Gruszczyńskiego zyska przedłużenie, Sokola w dzielnicy Raszew Piaski, Krokusowa i Wrzosowa to ulice biegnące prostopadle od Żniwnej. Przy nazewnictwie kierowano się także głosem i sugestiami mieszkańców. Wszystko zostanie zaakceptowane na najbliższej sesji Rady Miasta. W ramach Uniwersytetu Otwartego w Kutnowskiej Bibliotece będzie można zgłębiać tajemnice genealogii. Z wykładem na ten temat przyjedzie Waldemar Frontczak. Spotkanie w czwartek o godzinie 18.
Już w czwartek kolejna odsłona Uniwersytetu Otwartego w Kutnowskiej Książnicy. Tym razem uczestnicy spotkania dowiedzą się więcej o genealogii.
Wykładem Waldemara Fronczaka rozpoczynamy wiosenną edycję Uniwersytetu Otwartego, który tym razem poświęcony będzie genealogii. Jest to przez niektórych dziedzina nauki uważana jako pomocnicza jedynie dla historii, jednak ostatnio cieszy się ogromną popularnością ze względu na to, że pasjonaci bardzo chętnie chcą wyszukiwać swoich korzeni.
Prowadzący wykład Waldemar Fronczak od kilkudziesięciu lat zajmuje się dziedziną genealogii i ma w tej materii ogromne doświadczenie.
Posiada swoje własne biuro poszukiwawcze Genesis, do którego bardzo chętnie zaglądają nawet nasze gwiazdy, polskie gwiazdy kina, teatru czy polityki. O tym będziemy mogli się przekonać w trzecim odcinku kwietniowym, podczas którego pan Waldemar będzie gościł jednego znanego gościa, ale to jest niespodzianka.
Ci, którzy przyjdą do biblioteki, będą mogli nauczyć się budowania podstaw drzewa genealogicznego. Na spotkanie zapraszamy w czwartek 23 lutego o godzinie 18 do Kutnowskiej Biblioteki.
Na dziś to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Ja się z Państwem żegnam. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody i do zobaczenia jutro.
W nocy przelotne opady, temperatura 3 stopnie w całym regionie. Ciśnienie wyniesie 984 hektopaskale. W dzień przelotne opady, temperatura 9 stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie 982 hektopaskale. W nocy przelotne opady, temperatura 5 stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie 971 hektopaskali.